Zamęczysz, ale do więzienia nie trafisz.
Wróciłaś?
trzy zero zero złote.
Zamęczę cię. No. Jego kubka była... Eee, słuchajcie, od czego zacząć? Od początku może, nie? Chaos. Gotowe na dymę?
Jak, jak walnąć, to walnąć!
Kloca twardego i spłukać na raz.
Ale, ale delikatnie.
W święta to bardziej. Co szukasz, mama?
Święta idą święta.
Barszczyk, chlebek, może ryba po grecku. Może...
No ja za późno, żeby ten...
E, jak za późno?
Święta idą święta.
dwudziesta pierwsza dziewięć. Może e, karwich kresz? Albo adres nosacza chcesz? Daj znać. trzy złote nie. Co chcesz, mama? Co szukasz?
Święta idą święta.
Co szukasz?
Święta idą święta.
No co chcesz?
To, że chcę iść spać!
No to po co wyszłaś w ogóle z pokoiku, ty?
Święta idą święta. Małgorzata robi pompki na piętach.
Też bym chciał. To pewnie robią członkowie Fejma, nie?
Uuu. Jakie...
No to słuchajcie.
I, i robią takie coś.
Ogólnie słuchajcie, wróciłem do streamowania i mówiłem e, o Rafoniksie, że pan Krzysztof R. Rafonix.
Rrr, rrr. Powiedzcie.
Aga, za tę obrazę masz prawdę.
No.
Matka tankuje w kuchni, a chłopcy walą w locha kryształ.
Też bym chciał, ty.
Pozdro wykopki trzy zero zero złote.
Kryształ, ty!
Kryształ.
Kryształ to brąz jest, to jest kurczę taki narkotyk, że koniec świata, nie?
Ty, słuchaj, Wachmyto, nic nie tankuję, zaatakować to ci mogę, kurde, wiesz co?
Paliwo albo gaz.
O właśnie.
No, pięć złotych to jest chyba benzyna, bo...
No właśnie.
E, dwa pięćdziesiąt.
Audi w L P G.
Tankuje, matka tankuje.
<laughs> J, Audi.
Tankujesz?
Tak jest. No samochód mam, nie?
Audi w L, Audi w L P G.
Jo.
No.
Działalności gospodarczej, bla bla bla
Uuu. <laughs>
Jezu, jak oni mnie denerwują.
bla bla bla.
Ale nie sprowokujecie mnie.
A w ogóle Wigilia jest, nie? Choinka pali się, dobra.
Jezu, zimno mi.
Się pali.
Członkiem zarządu spółki sugerując
Uuu.
Jo, jo, nie czytaj tego.
jednocześnie...
Ej!
Będę czytał to. Ja
Nie!
Yy.
prawdę mówię!
Satysfakcję debilom chcesz dać?
Jakim debilom?
Bo są niektórzy debile.
Czytaj.
Nie!
Czytamy czy nie?
Nie!
Mama.
I teraz, czekaj, muzyka trzyma...
Nie!
Cicho, cicho.
Powiedziałam.
Mama.
Nie!
Nie dyskutuj.
Muzyka... Muzyka trzy...
Nie!
Usiądź i słuchaj.
Nie, ja nie słucham, idę spać.
Muzyka trzymająca na piczu, no.
Przez to nie mogę oglądać mojego...
Normalnie, ty w talerzyk tam, nie?
Czego?
Nie. Bo to jest płaski.
Tak.
To trzymaj.
Gdy Fejma przejęło świat.
Na chwilę.
<laughs> Nie wiem. Trzy stry wjechały.
Jest.
Pączek!
Trzy pomarańcze.
Daj mi jednego pieroga, ale się skleiły.
No masz, to co?
Nie, nie, nie. O.
Kogo?
Bombelus!
Kalmer!
A to... Ja będę sprzątać, nie, nie robię.
No i patrz!
Co?
Nie śpisz.
Kałmełek! Kałmełek!
Jak nie śpię, ty czubku jeden, ty?
Supo, idioto!
Gocha to twój
Czubku.
Wyzywaj mnie, dawaj, wyzywaj mnie, dawaj, nie?
dom, to są twoje zasady, wyjeb Daniela i Ogra. Sama zarobisz na streamie i sobie odłożysz na emeryturę, a zajrzyj za piec przy drzwiach trzy zero zero złotych.
O.
Ostatni raz dzisiaj stream.
No dzisiaj o, bo jeszcze trzy godziny do końca dnia.
Nie, Daniel, wyłączę za chwilę.
No co?
Bo ja, ja wyłączam.
Daria. To korki włącz, bohaterko.
No.
Jak w Tibi kiedyś.
Tak.
Dawaj, zjedz. E, e, właśnie pączka. No, na żywca zjedz.
Nie. Nie.
Nie!
Bo nie jest ogarnięte, to nie.
dziewięć dziewięć siedem, ty łapę w górę.
No i Hugo.
Oczy Polska. Oczy Polska zjedz.
Nie.
No.
Nie. Dopóki nie będzie to zrobione.
Tak!
Nie.
Tak! Dobrze, kochani!
Nie.
dwudziesta pierwsza trzydzieści, niszczę feję!
No,
No.
Uuu.
pogięło cię.
Tak, mówię prawdę, mamuś. To, co się stało, pięćdziesiąt tysięcy złotych chcą ode mnie!
No. Dlatego teraz...
pięćdziesiąt tysięcy złotych chcą ode mnie!
No to ja idę teraz korki wyłączam.
Bronisz mnie czy nie?
Nie.
pięćdziesiąt tysięcy. O, się uderzyłem w stopę. Palcem. No, zobaczymy. To nie jest mała trudna sprawa, wiesz.
<laughs> Nie jest śmieszne?
To... Muzyka musi być, nie?
Krzyczysz!
Cio, cio. Pa, para, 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 pa, pa.
Nie, nie, Daniel.
Krzysztof Rozpara chce pięćdziesiąt tysięcy ode mnie.
Słuchaj.
Na, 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 na.
Słuchaj Piotrowska Gocha, czemu na streamie
Sam kłamał nas.
Ty czy...
robiłaś te rzeczy, czyli srałaś, żygałaś, robiłaś loda facetowi i co pierdoliłaś i go zniszczyłaś trzy zero zero
Tak, żygałam, srałam. Jeszcze cię twoją mordę o, o tego boję.
Ja też.
złotych.
Co ty na to?
No na.
K, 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 O.
<laughs> Nie, raczej.
Kurde.
dwudziesta pierwsza trzydzieści. Fałszywe oskarżenia. Oskar.
Nie, nie tłumaczę. Ej!
A D.
Oskarżenia.
No!
Aga mamusia już zatankowana, ledwo stoi, a chłopcy pobudzeni po krysztale.
Samo żel.
Masz za swoje Daniel, a prosiłam, nie rób mi wstydu.
Kryształ? Chciałem.
Żegnam trzy zero zero
Daniel!
Co?
złotych.
Gdzie jest kamera?
Nie wiem. A była. No jest dobrze.
W głowie jest.
dwudziesta pierwsza trzydzieści. Fałszywe oskarżenia. Pierog.
No i kogo? A ja sobie zjem rybę po grecku.
Oh my god, nie. Oh no. Oh no, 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 no.
Dobra. Co mi każe? Grubo? Arsen, pomóż mi.
Chcą porozmawiać o polisach? To porozmawiamy o polisach. Polisach. Polisach może. Polisach. Polisach.
Kurde, nie da się, ja? Nie!
Co?
A ty spać.
To do nosacza.
Nie.
Masz?
Nie.
Toż kurczę, co się w ogóle spinasz ty?
Ale ty!
Halo?
No.
Gothic.
O, ja easy.
Barak szósty cyklon B Gocha ty kurwa śmierdząca za to, że psa bijesz będziesz się w piekle smażyć.
Tak jest.
Wcale się nie dziwię, że Jacek was zostawił brudasy jebane. trzy zero zero złote z.
Ha!
Yy, słuchaj.
Autyzm? Autyzm chyba.
Czy ja mogę coś mówić? Bo już mam chlebkę kurka, bo, no bo nie dajesz mi głosu.
Jadę.
Prowadzisz ty streama razem ze mną, czy jak?
Ale jeszcze gadasz.
Nie!
Kto mnie urodził? To go... Kto komu da głos?
Ty kurko, no!
Kurka wodna, <laughs> też była taka gra, ty. Zlała się takim, wiesz, myszką.
Ja się nie udzielam, odbijam, nie?
No. Daj mi odpowiadać.
Mów, śmiało.
Jo, ty, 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 a gdzie moje oksy, ty? Uuu.
A teraz jem.
Gocha ty kurwo prułaś się z Jacą, a robiła zgałę Arsenowi za drzwiami jebana brudasko pięć zero zero złote z.
No.
Śledziowa.
Dalej.
Jest.
Ja i, i...
No. Norma.
Ja i moja ciocia, no trz...
No.
Dobra, ogólnie was teraz rozwalę na głowach. Włączam piosenkę, która jest dla mnie wszystkim całym.